Nastał niespokojny czas. Czas, którego nigdy się nie spodziewaliśmy, że nastąpi. Czas niepokoju, gdy martwimy się, czy normalnie możemy wyjść do pracy. Czas, w którym zastanawiamy się, czy osoby, które jadą z nami autobusem, mogą nas zarazić, czy nie. Oczywiście, jeśli jakieś osoby spotkamy w autobusie. To moment, w którym, tak jak od niepamiętnych czasów, są ogromne kolejki do sklepów spożywczych. Tak jak na obrazku. I nastał taki moment od kilku tygodni, kiedy stwierdziłem, że po raz pierwszy wyjadę motocyklem na miasto. I powiem wam, że jestem naprawdę szczęśliwy. Ale zastanawiałem się przed tym, czy naprawdę mogę na to miasto wyjechać. Bo nie jest to takie oczywiste. Zgodnie z obecnymi przepisami możemy przemieszczać się w określonych sytuacjach. Możemy na przykład pojechać do pracy, albo możemy pojechać na zakupy. Nie w każdej sytuacji możemy pojechać. Nie narażajmy siebie ani innych. A czy tęsknię za tymi przejażdżkami? Tak. I wtedy sobie przypominam, jak to jest, jak się jeździ na motocyklu. Ale musimy uzbroić się w cierpliwość i poczekać na lepszy czas. Chyba że jedziemy do pracy albo do sklepu. A to może zdarzyć się dość często. Ale pamiętajcie, bądźcie rozważni. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w przyszłości. Cześć!